Dzień dobry, mamy czwartek, trzydziesty pierwszy dzień października. To jest P B Brief, poranny podcast Pulsu Biznesu. A w nim? Chińska odpowiedź na unijne cła na razie niegroźna dla europejskiej motoryzacji. Co da bydgoskiej Pesie przejęcie hiszpańskiego producenta taboru? Jak na spółki z G P W wpłynie spadek zysków właściciela Biedronki? Ale zaczniemy od tego, czym żyć dziś będą Polska i świat. Marcin Dobrowolski, zapraszam. To jest podcast P B Brief, prosto z redakcji Pulsu Biznesu dla przedsiębiorców i inwestorów. Codziennie, od poniedziałku do piątku, najciekawsze tematy i najważniejsze informacje, od których warto zacząć dzień. Za nami pierwszy dzień obowiązywania unijnych podwyższonych ceł na chińskie samochody elektryczne. Zatwierdzona ostatecznie we wtorek danina wynosi od siedmiu i ośmiu dziesiątych procent do trzydziestu pięciu i trzech dziesiątych procent, do czego należy doliczyć standardowe dziesięcioprocentowe cło na importowane auta. Zagraniczne pojazdy wyprodukowane w Chinach, takie jak Tesla, zostały obciążone cłem w wysokości siedmiu i ośmiu dziesiątych procent. Chiński gigant samochodowy Geely obłożony został cłem osiemnastu i ośmiu dziesiątych procent, podczas gdy państwowy S A I C uderzony został najwyższą stawką trzydziestu pięciu i trzech dziesiątych procent. Wcześniej stuprocentowe cło nałożyły na chińskie auta Stany Zjednoczone i Kanada. Reakcja Pekinu na od dawna zapowiadane kroki Brukseli jest na razie łagodna. Zapowiedziano podniesienie cła na europejską brandy oraz zbadanie subsydiów europejskich na importowane do Chin produkty mleczne i wieprzowe. A skoro przy autach jesteśmy, to zapraszam Państwa na pierwszy odcinek nowego podcastu P B Autoportret. Cotygodniowa audycja naszego kolegi Marcina Bołtryka i Mateusza Żuchowskiego, redaktora naczelnego magazynu Classic Auto, przeniesie nas w te romantyczne czasy pierwszych dekad motoryzacji, gdy wszystko można było naprawić jednym zestawem kluczy. Premierowa audycja P B Autoportret o Enzo Ferrarim. Dziś, w samo południe, na kanałach podcastowych oraz w portalu p b kropka p l. A teraz spójrzmy na rynki i na giełdę. Dziś sporo danych makro, wśród których z polskiego punktu widzenia najważniejsza będzie publikacja o dziesiątej wstępnego odczytu październikowej inflacji nad Wisłą. Prognozy mówią o pięcioprocentowym wzroście cen towarów i usług w ujęciu rocznym. Dane inflacyjne napłyną również ze Stanów. O trzynastej trzydzieści polskiego czasu poznamy wskaźnik P C E. Na rynku akcji możemy spodziewać się reakcji na raport kwartalny właściciela Biedronki, który pokazał spadek zysku w ujęciu rocznym, a to przez stabilizację cen żywności przy jednoczesnym ostrym wzroście kosztów.
Podczas dzisiejszej sesji w Warszawie zareagować mogą notowania Dino, mniej Eurocashu, a najmniej Żabki, bo to zupełnie inny segment rynku. Raporty za ostatni kwartał opublikują dziś I N G, Amazon, Apple, Societe Generale, Intel, Total i wiele innych ważnych spółek. Bank Rosji podniósł stopę referencyjną do dwudziestu jeden procent. To jeden z niewielu tropów, po których możemy badać prawdziwą sytuację gospodarczą kraju oddzielonego od nas nową, żelazną kurtyną. Zapraszam Państwa na rozmowę z Iwoną Wiśniewską, ekspertką Ośrodka Studiów Wschodnich. A na koniec przeniesiemy się na rynek kolejowy, wspominając upadek i ponowny sukces bydgoskiej Pesy. Dołącz do wyjątkowej społeczności słuchaczy i czytelników Pulsu Biznesu. Subskrybuj nasz kanał, wyraź swoją opinię w komentarzu i udostępnij w mediach społecznościowych. Przenosimy się do świata po drugiej stronie lustra, do świata, w którym wszystko jest na opak, na odwrót i niestety ten świat jest realny, tuż no, niedaleko, niedaleko nas, na wschodzie Europy. Będziemy mówić o Rosji, jej gospodarce i problemach, z jakimi się mierzy, a także o tym, czy szczyt krajów BRICS był sukcesem Władimira Putina. Ze mną jest Iwona Wiśniewska, ekspertka, analityczka Ośrodka Studiów Wschodnich. Dzień dobry.
Dzień dobry.
dwadzieścia jeden procent to jest poziom stóp procentowych ustanowiony w piątek przez Bank Rosji. Co nam mówi ten poziom stóp procentowych o rosyjskiej gospodarce?
Przede wszystkim to, że bank centralny nie radzi sobie z inflacją. Pod walkę z nią toczy już od prawie roku, regularnie podnosząc te stopy procentowe, nie, nie, bezskutecznie jak do tej pory, ale w dużej mierze brak tego sukcesu to jest wynik polityki rosyjskiego rządu, bo bank centralny walczy z inflacją, a inflację napędzają wydatki, które realizuje rząd i wlewa pieniądze do gospodarki, finansując wojnę, finansując sektor zbrojeniowy.
To jaka jest ta inflacja? Jak wysoka jest inflacja w Rosji? I na podstawie jakich danych możemy ją szacować? Bo domyślam się, że ta oficjalnie podawana nie jest tą, jaka jest w rzeczywistości.
No więc właśnie, oficjalna inflacja w Rosji to jest około dziewięć procent, obecnie roczna inflacja. Natomiast biorąc pod uwagę, że stawka procentowa obecnie już jest dwadzieścia, wynosi dwadzieścia jeden procent i nie przynosi rezultatu, to wcześniej, teraz to podniesienie miało miejsce z, dziewiętna-, z poziomu dziewiętnastu punktów procentowych, sugeruje, że ta inflacja jest wyższa prawdopodobnie niż stawka bazowa. I jednym z takich szacunków, bo jest ośrodek analityczny w Rosji Romir, który bada rachunki ze sklepów obywateli, ale nie tylko, też rachunki za usługi. Według tych badań i badań tego ośrodka wzrost cen w ciągu roku to był na poziomie około dwudziestu pięciu procent.
Ale jednocześnie ta decyzja Banku Rosji miała miejsce na zakończenie tygodnia, który, e, można powiedzieć, obfitował w wydarzenia, które pewnie w Rosji przedstawiano jako wielki triumf Putina. No i w sumie też na to tak patrzyliśmy z, z Europy, to znaczy e, mam na myśli oczywiście szczyt krajów BRICS w Kazaniu, e, który pokazał Putina jako no, wciąż lidera międzynarodowego, do tego jeszcze, nie wiem, czy można powiedzieć rozgrzeszonego przez sekretarza generalnego O N Z, no nie rozgrzeszonego, ale jednak to, to były bardzo dziwne sceny, to powitanie z tych, tych, tych dwóch panów.
Mhm. Mhm.
Czy to był sukces Putina i, a może jednak nie podjęto tam żadnych ważnych decyzji gospodarczych?
BRICS nie jest organizacją międzynarodową, w związku z tym ona nie podejmuje żadnych decyzji, które by wiązały te państwa prawnie, formalnie. W związku z tym jest to bardziej klub państw, które wchodzą w skład tej organizacji. Natomiast niewątpliwie sam szczyt był sukcesem Władimira Putina. Po prostu pozwolił mu na zademonstrowanie, że ta izolacja, którą, w której, którą usiłują narzucić państwa zachodnie, jest nieskuteczna. Nadal bardzo dużo państw z globalnego południa jest gotowe z Rosją współpracować, ale także legitymizuje tą politykę Kremla, spotyka się, ściska się i tutaj rzeczywiście to, co pan zauważył, czyli przyjazd sekretarza generalnego O N Z do Rosji, przyjazne gesty wobec Władimira Putina i Aleksandra Łukaszenki, którzy łamią zasady O N Z, no był skandaliczny. Więc z jednej strony propagandowy sukces Rosji, a z drugiej strony jakby sam, sam, sama żadnych konkretnych decyzji BRICS nie podjął, no ale nie od tego jest. To jest jakby zupełnie jakby inną funkcję ma ta, ma, ma ta struktura.
W czasie tego samego szczytu powrócono do pomysłu utworzenia systemu transakcji, wymiany międzybankowej wzorowanego na SWIFT, ale nie będącego SWIFTem, tak aby wyzwolić się spod jarzma zachodniej finansjery, no i sankcji oczywiście. To jest pierwszy pomysł, który pojawia się przy okazji kolejnych szczytów państw grupy BRICS, tych w ostatnich latach szczególnie.
Mhm.
A druga rzecz, na samym końcu tego spotkania zaprezentowano banknot. Banknot, na którym były flagi państw założycielskich tego klubu BRICS. No i poinformowano, że tak mógłby wyglądać banknot wspólnej waluty. No więc jak traktować te dwie zapowiedzi?
Pierwsza zapowiedź, czyli alternatywnych rozwiązań, wynika z potrzeby, praktycznej potrzeby rosyjskiej tu i teraz. Związana jest z sankcjami zachodnimi nałożonymi na Rosję i problemami z, z jej rozliczeniami zagranicznymi, więc tutaj Rosja rzeczywiście szuka tych alternatywnych sposobów i proponuje je, już sama zresztą zmuszona została do stosowania, czy z większej ilości rozliczeń w walutach narodowych, czy też rozliczenia w złocie, czy w kryptowalucie, czy też barterem. Więc Tutaj i część państw BRICS, czy szerzej globalnego południa, w te rozliczeń-, na te rozliczenia się godzą. Niestety, co prawda oczywiście one są też narażone na wtórne sankcje amerykańskie, więc one nie są bezpieczne. I na przykład system chiński, który już funkcjonuje, który jest bardzo podobny do SWIFT, takich rozliczeń międzynarodowych w juanach, on jest uznawany, jest obsługiwany w już ponad stu trzydziestu krajach na świecie, natomiast nadal korzysta z, teleko-, z komunikacji międzybankowej SWIFT-u, czyli nadal powiązania z zachodnim światem finansowym są bardzo bliskie. Natomiast co do wspólnej waluty państw BRICS, no tutaj to już jest znacznie bardziej problematyczna kwestia, dlatego że tak, takie duże różnice pomiędzy tymi państwami, zarówno w potencjale gospodarczym, jak i w potencjale politycznym, powodują, że szansa na to, żeby porozumieć się i stworzyć jedną walutę, która byłaby, obowiązywałaby w tych państwach, no oczywiście jest bardzo trudne. Natomiast stworzenie takiej jednej waluty rozliczeniowej tylko na potrzeby rozliczeń, tu są Rosja, ofer-, Rosja proponuje, żeby to były e, waluty narodowe, ich cyfrowa wersja. Natomiast problem w tym, że cyfrowy rubel jest obsługiwany przez kilka banków w Rosji na potrzeby wewnętrzne, w transakcjach wewnętrznych. Natomiast w pozostałych państwach BRICS ten proces cyfryzacji narodowych walut no nie jest tak zaawansowany, więc tutaj problem, problemy rzeczywiście istnieją.
Bardzo pani dziękuję za komentarz. Iwona Wiśniewska, ekspertka Ośrodka Studiów Wschodnich, była z nami. Dziękuję pięknie.
Dziękuję również.
W kalendarzu moment szczególny, powiedziałbym, że nieco nostalgiczny, a temat, który za chwilę będziemy omawiać, zupełnie przypadkowo dotyczy firmy, która w momencie największego kryzysu była na skraju bankructwa, biznesowej śmierci. Wyszła jednak z tej strefy cienia i obecnie odnosi coraz większe sukcesy na międzynarodowych rynkach. Mówi się nawet o możliwości przejęcia hiszpańskiego producenta taboru, w tym dla kolei dużych prędkości. Będę o tym rozmawiał z Katarzyną Kapczyńską, dziennikarką Pulsu Biznesu. Powiedz proszę, z czego wynikały minione problemy Pesy?
Pesa przed laty miała bardzo dużo problemów finansowych, które wynikały z opóźnień w dostawie pojazdów na rynek niemiecki, ale także z kar związanych z opóźnieniem realizacji kontraktów na polskim rynku. Natomiast firma przeszła restrukturyzację. Dziś ma dość duży portfel zamówień zarówno krajowych, jak i zagranicznych i rzeczywiście bardzo ambitne plany rozwoju.
Nie można wprost powiedzieć, że to Pesa będzie kupowała Talgo, bo w zasadzie negocjacje, czy w negocjacje bezpośrednio jest zaangażowany polski rząd i tutaj tak naprawdę skład podmiotów, które będą uczestniczyły w akwizycji, nie jest znany. Natomiast Pesa ma już z Talgo podpisane porozumienie o współpracy, no, które niewątpliwie będzie dla polskiej spółki takim skokiem technologicznym.
Ale to oczywiście przy założeniu, że do tego przejęcia dojdzie, bo ostatnio, w ostatnich godzinach nawet pojawiły się głosy, że także w jakieś podmioty z rynku samego hiszpańskiego mogą starać się o przejęcie Talgo. Na ile ty oceniasz prawdopodobieństwo no tak, takiego bardziej już zinstytucjonalizowanej współpracy między Pesą a Talgo?
Współpraca wydaje mi się, że będzie, chociażby ze względu na to, że tak naprawdę rynek Europy Środkowo-Wschodniej na pewno będzie dla, dla Talgo bardzo istotny i z pewnością przyda jej się partner mający doświadczenie na, na tym rynku.
Ona już jest, tak, nawet teraz, wiesz.
Natomiast co do akwizycji, już wydawało się wcześniej, że Polska będzie na przegranej pozycji, bo pierwsze do zakupu Talgo zgłosiły się podmioty z Węgier i z Czech. No z tym, że jeżeli chodzi o Węgrów, to odrzucili ich ofertę ze względu na obawy związane z powiązaniami rosyjskimi, no natomiast z Czechami po prostu nie udało się sfinalizować rozmów.
Czyli jeżeli chodzi o środkową Europę, to jeszcze my pozostaliśmy, a na ile atrakcyjną panną na wydaniu jest to Talgo? To znaczy, co możemy powiedzieć o samej hiszpańskiej firmie?
Jest to w porównaniu z takimi firmami jak Alstom czy, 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 czy Siemens na pewno mniejszy producent pojazdów dużych prędkości, ale na pewno bardzo zaawansowany technologicznie, mający bardzo znaną markę. I, i na pewno z punktu widzenia tutaj Polski i Pesy, mający duże know-how i bardzo ciekawą technologię, nie tylko w segmencie kolei dużych prędkości, ale także na przykład w segmencie pojazdów piętrowych, które obecnie planują kupić P K P Intercity. Problem polega na tym, że w przypadku Talgo ostatnio um, opóźniały się odbiory i wprowadzenie na rynek niemiecki pojazdów wyprodukowanych przez hiszpańską spółkę. No i tak naprawdę to budzi na rynku spore wątpliwości, dlatego że rynek niemiecki jest bardzo trudny i tam opóźnienia bardzo często słono kosztują.
Kilka lat temu jeszcze pomysł, że Pesa będzie przeprowadzać ekspansję zagraniczną, byłby nie do uwierzenia, bo ona się ledwo wyrwała z bankructwa.
Tak, tak, no firma rzeczywiście, gdyby nie pomoc polskich banków i, i Polskiego Funduszu Rozwoju, zapewne musiałaby zbankrutować.
Czy obecni właściciele Pesy, współwłaściciele Pesy myślą o tym, aby jednak pozbyć się tej spółki, na przykład zarobić na niej, na przykład wypuszczając ją na giełdę papierów wartościowych?
Były takie plany, ale to raczej w takim horyzoncie czasowym dwa tysiące dwudziesty piąty dwudziesty szósty rok, Na razie chyba troszkę za wcześnie o tym myśleć. Firma potrzebuje jeszcze troszkę stabilizacji, pokazania też inwestorom, że jest zdolna do rozwoju działalności, chociażby właśnie w nowych segmentach rynkowych, takich jak koleje dużych prędkości.
Taka akwizycja na pewno by pomogła udowodnić, że firma jest na dobrej drodze do osiągania wysokich zysków. Powiedz proszę, kiedy będziemy wiedzieć, kto przejmie Talgo?
Trudno powiedzieć. Próbowałam podpytywać o to ministra Malepszaka, ale podkreśla, że negocjacje muszą toczyć się w ciszy. Moim zdaniem pośpiech tu nie jest wskazany, chociażby właśnie ze względu na ten kontrakt niemiecki. Warto jednak po prostu no, zobaczyć, jak on się finalnie zakończy, kiedy będą te dopuszczenia i przekazanie do eksploatacji pojazdów na niemieckim rynku. I, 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 i tak naprawdę jakie w ogóle będą konsekwencje niemieckiego kontraktu na Talgo, a tym samym także pewnie właśnie na przymiarki akwizycyjne.
Spróbujmy podsumować ten pomysł, tę koncepcję w ścisłej współpracy, a może nawet przejęcia Talgo przez polską i bydgoską Pesę. Co zyska Pesa na potencjalnym przejęciu?
No, Pesa zyska na pewno bardzo ciekawą technologię, dzięki której będzie mogła produkować czy uczestniczyć w łańcuchu produkcyjnym pojazdów dużych prędkości. Hiszpańskie rozwiązanie jest o tyle ciekawe, że w Hiszpanii, być może mało osób to wie, ale w Hiszpanii są szerokie tory. I jakby hiszpańskie rozwiązania są ciekawe zarówno dla Unii Europejskiej, ale także dla krajów Pribałtiki, czy w przyszłości dla Ukrainy. Stąd jakby też współpraca z Hiszpanami, czy przejęcie Talgo może być istotne w kontekście na przykład działalności na budowanej, modernizowanej linii Rail Baltica, czy w przyszłości na przykład na mającej powstać linii dużych prędkości na Ukrainę, chociaż tam akurat na Ukrainę ma być zwykły tor budowany o takim rozstawie szyn jak w Europie. Natomiast no, mimo wszystko jednak ze względu na to, że na Ukrainie mamy, mamy szerokie tory, to tutaj te rozwiązania hiszpańskie też mogą być ciekawe.
To mówiła Katarzyna Kapczyńska, dziennikarka Pulsu Biznesu. Kasiu, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. To był P B Brief, codzienny przegląd najważniejszych tematów prosto z redakcji Pulsu Biznesu. Czekamy na Twoje komentarze w mediach społecznościowych oraz pod adresem podcast małpa p b kropka p l.